Wystylizuj ze mną dzisiaj ten burgundowy garnitur. Zostawiłam sobie do niego tą czekoladową t-shirtkę, którą miałam ubraną już wcześniej. Załóżmy marynarkę. Rękawy sobie oczywiście gumeczkami podwijamy. Żeby odsłonić nadgarstki, czyli najwęższy punkt w naszym ciele. Ubierzmy do tego takie czekoladowe sneakersy. I teraz mam dylemat. Mam dwie torebki, które uważam, że będą świetnie tutaj pasowały. Czekoladowa albo burgundowa. Możecie napisać w komentarzu, którą Wy byście torebkę wybrały do tej stylizacji. Czy czekoladową, czy burgundową. No ciężki wybór, ale chyba wybiorę tego słodziaczka małego burgundowego. A, no właśnie, okulary. Okulary ubiorę sobie moje korekcyjne, które uważam, że są fajne, bo są takie bardziej modowe.